Uwaga, podajemy ważną wiadomość. Jest nowa, wstrząsająca metoda na głoda. Danio Shaker działa wszędzie.
Życie to nie bajka, ale lody Maletto tak. Rozsmakuj się w bajecznych lodach Marle.
Wiem też, że mogłabym cię powstrzymać, ale lepiej spróbuj. Posłuchaj swego serca, co ci mówi.
Specjalnie dla ciebie. Jeszcze taniej, jeszcze więcej. A od ósmego...
Chińska, nauczyłabyś mnie chińskiego? Może bym się załapała do jakiejś chińszczyzny?
A przysolić ci? Daj się zaskoczyć nowym pysznym smakom Alpen Gold z lekko solonymi.
Gości daje serwis Moja Aviva.
Od teraz wszystkie ubezpieczenia.